Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na wyjątkowy, myślę, że wyjątkowy film, w którym porozmawiamy sobie o tym, a raczej odpowiemy sobie na pytanie, czy odchudzasz się dobrze, czy robisz to poprawnie. Zapraszam. To raczej nie będzie film z poradami, to raczej nie będzie film, w którym powiem Ci, jak przygotować sobie wysokoproteinową <laughs> owsiankę. Nie znajdziesz tutaj przepisu na odżywczą sałatkę. To będzie film, do którego będę chciała, żebyś wracała. Za każdym razem, kiedy zwątpisz w swój proces, takie koło ratunkowe, do którego będziesz mogła sięgać w tak zwanych gorszych chwilach. Być może jest tak, że jesteś już troszeczkę w procesie. Zmieniasz swoje nawyki, budujesz nowe nawyki, starasz się jeść bardziej zdrowo, odżywczo, objętościowo. Testujesz nowe pomysły na posiłki, redukujesz ilość przetworzonego jedzenia, uczysz się nowej relacji z jedzeniem rekreacyjnym. Rzadziej sięgasz po chipsy, po słone przekąski, czekolady już nie zjadasz na tabliczki, uczysz się innego podejścia do jedzenia, które kiedyś Cię mocno triggerowało, na przykład do przejadania się. Uczysz się pić wodę regularnie, pijesz ziółka, dbasz o suplementację, robisz większą ilość kroków w ciągu dnia, wplatasz do swojej codzienności treningi, chociażby szybkie cardio przed telewizorem, albo zapisałaś się z koleżanką na zumbę. Być może tak już jest. I ja wierzę, że część z tych rzeczy robisz, albo część z tych rzeczy próbujesz wprowadzić do swojego życia, a stajesz potem na wadze i myślisz sobie, że nie przyniosło to żadnego efektu. I ja dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, że to wszystko, co wymieniłam, nawet jeżeli realizujesz część z tych rzeczy, bo nie jest powiedziane, że musisz to robić wszystko naraz, wręcz zachęcam do tego, żeby robić je małymi kroczkami, a nie, wiesz, że od poniedziałku cała ta lista, to, że to działa i to ma swoje efekty, a miarą tego, jak sobie radzisz w procesie, nie są cyferki na wadze, które Cię na ten moment nie satysfakcjonują, tylko jest sam fakt tego, że Ty myślisz, żeby zmieniać swoje nawyki, żeby zmieniać swoją codzienność. Widzisz, bo przykleiło się coś takiego do redukcji, że efekty są wtedy, kiedy leci waga. A niestety nie zawsze tak jest. Nikt nie powiedział, że proces redukcji jest procesem perfekcyjnie liniowym, zawsze adekwatnym do tego, ile Ty wkładasz serca i energii do tego procesu.
Nikt tego nie powiedział, ale zostało stworzone takie wrażenie. W popkulturze, <laughs> na Instagramie, na Facebooku, bo jak ktoś promuje swoje usługi, to często pokazuje spektakularne metamorfozy swoich podopiecznych. Bo jak ktoś chce podkreślić, że jego program dietetyczny, program treningowy, nowa dieta, nowy e-book są skuteczne, to używa do tego takich naprawdę mocno spektakularnych <laughs> efektów ludzi, którzy na przykład skorzystali z jakiegoś produktu. Ale czy to jest tak, że my wszyscy możemy liczyć na taki progres i taki postęp w tej zmianie z fajerwerkami, jednorożcami i tęczą za nami w tle? Nie. I ja też wiem to, jestem przekonana, że to, co widzimy w sieci, też ma zawsze drugie dno, tylko nie ma za bardzo przestrzeni, żeby to pokazać. Niemniej wrażenie, w którym my żyjemy, jest takie, że jak jest odchudzanie i ktoś się bierze za to odchudzanie, to będą z tego, za przeproszeniem, zajebiste efekty. Efektem Twojej pracy jest to, że Ty jesteś otwarta na nowe rozwiązania. Efektem jest to, że pracujesz nad tym, żeby wyeliminować niepożądane reakcje, na przykład związane z jedzeniem. Efektem jest to, że z osoby, która w ogóle nie lubiła się ruszać, która nie widziała za bardzo sensu w tym, żeby się ruszać, robisz te dodatkowe 1000 czy 2000 kroków dziennie. To jest realny efekt Twojej zmiany. I to będzie procentować. Ty z tego w przyszłości będziesz odbierać te spektakularne efekty. Te właśnie zdjęcia przed i po będą dotyczyć Ciebie, ale to będzie w przyszłości. Zauważ, że kiedy oszczędzamy pieniądze i zakładamy konto oszczędnościowe, to przelewamy tam nieduże sumy. Oczywiście życzę Ci, żebyś była tym człowiekiem, który przelewa ogromne sumy co miesiąc, ale raczej jest tak, że się oszczędza z jakichś takich małych pierdółek, a to się ustawia stałe zlecenie, nie wiem, tam 100 zł miesięcznie, a to się zakłada taki typ konta, że na przykład za każdą transakcję kartą jest kwota zaokrąglana i te groszowe sprawy się przelewają na konto oszczędnościowe. Różne są metody, raczej są to metody małych kroczków, nie? I po tygodniu tego oszczędzania coś zaoszczędziłaś, ale jeszcze nie jesteś milionerką. To samo jest po 2 tygodniach, to samo jest po 2 miesiącach i to samo jest po 2 latach. W procesie oszczędzania pieniędzy nie wymagasz od siebie wraz z rozpoczęciem procesu, że zaraz za moment będzie ten dzień, kiedy ty odbierzesz ogromną sumę pieniędzy. Wraz z rozpoczęciem procesu nie wyczekujesz końca, bo wiesz, przy pieniądzach wiesz to doskonale, że potrzebujesz długiego czasu, żeby odebrać największą nagrodę. Po drodze uczysz się nowej umiejętności. Uczysz się, jak wydawać pieniądze, żeby zostawało więcej na koncie oszczędnościowym. Jak zarządzać tymi pieniędzmi, żeby móc co miesiąc coś odłożyć. Jak inaczej robić zakupy, gdzie przyoszczędzić, gasić <laughs> światło i tak dalej, i tak dalej. To są efekty Twojej pracy na ścieżce, które Cię doprowadzą do końca. W procesie odchudzania robisz coś takiego. Tak jakbyś zaczęła oszczędzać kasę i od razu wymagała od siebie tego bycia milionerką. Where droga? <laughs> Ja się pytam. Gdzie ścieżka? Gdzie środek? Ty masz pełne prawo iść sobie po tej ścieżce, powolutku zmieniać rzeczy, powolutku wprowadzać jakieś nowe rozwiązania, reakcje, badać coś, sprawdzać, testować i tak dalej, i tak dalej. I to jest najdłuższym momentem Twojego procesu. Twoja droga, Twój proces. Więc jeżeli dzisiaj stajesz na wadze i myślisz sobie, że niedostatecznie się starasz, że jesteś w to słaba, że robisz za mało, to ja chciałabym Ci powiedzieć, że nie, że tak nie jest. Ty jesteś na dobrej drodze, bo robisz cokolwiek. Ty jesteś na dobrej drodze, bo oglądasz ten materiał. Ty jesteś na dobrej drodze, bo dzień kończysz z jakimiś refleksjami na temat swojej diety, na temat przekąsek, na temat gotowania, na temat ruchu, na temat ruchu spontanicznego. To oznacza, że proces ma miejsce, że rzeczy się dzieją i z tego powinnyśmy się cieszyć. Jest mi trochę przykro, no myślę, że to budzi jakiś mój smutek, kiedy pomyślę sobie o tych wszystkich procesach, które my wszystkie, jak tu teraz siedzimy, zaczęłyśmy w swoim życiu i nawet zaczęłyśmy je całkiem nieźle, ale zostały one skopane przez to, że bardzo mocno w nas funkcjonowało przekonanie, że proces ma dawać efekty i to najlepiej szybkie i od razu, i one mają być widoczne gołym okiem, mają być widoczne na wadze, mają być widoczne na spodniach. Zobacz, ile historii przez to pogrzebałyśmy, ile być może fajnych redukcji, fajnych zmian, fajnych nawyków nie zadziało się i nie miało miejsca, bo od razu oczekiwałyśmy tego, wiecie, miliona na koncie. Nie, dzisiaj robimy tak, że od początku swojej przemiany do końca swojej przemiany dajemy się rozciągnąć tutaj tej gumie, która jest pomiędzy moimi rękoma i cieszymy się z tej rozciągniętej gumy. Im dłuższa będzie tam guma, im więcej rzeczy sobie przepracujesz, przemyślisz, pozmieniasz, tym będzie większe prawdopodobieństwo, że ten milion na koncie albo zamieni się w większą sumę, albo dłużej z tobą zostanie. Wraz z tym, jak zakorzeniamy nasze nawyki, jak bardzo gruntujemy sobie to nowe, zdrowsze życie, wraz z tym rośnie prawdopodobieństwo tego, że efekt będzie dłuższy i że zostanie z tobą na długie lata.
A jak zostanie z Tobą na długie lata, to będziesz odsuwać ryzyko na przykład powrotu do choroby otyłościowej. Jak zostanie z Tobą na długie lata, to będziesz trochę już innym człowiekiem, z innymi informacjami na temat jedzenia, na temat żywienia człowieka, na temat nawyków itd., itd. A co za tym idzie, będziesz mogła tym zdrowszym podejściem zarażać innych, inspirować innych do działania, pomagać im w procesie zmiany, bo my jako ludzie wpływamy na siebie zawsze w jakiś sposób. Będziesz mogła zaszczepiać lepsze reakcje, lepsze nawyki, chociażby w swoich dzieciach. Będziesz działała na swój system. Ale to się nie wydarzy, jeżeli pominiesz ten cały środek. To się nie wydarzy, jeżeli patrząc na kolejne zdjęcie przed i po na Instagramie, nie włożysz w tę szczelinę rąk i nie rozsuniesz <laughs> tych dwóch zdjęć i nie pomyślisz sobie, że tam jest ludzka historia wielu załamań, wielu dni, kiedy ktoś pomyślał sobie, że się poddaje, że to pierdzieli, wielu nawrotów do starych nawyków, nawrotów tych ex-demonów, które wracają do nas w trakcie procesu i jest to wpisane w proces zmiany. Rozsuwamy dzisiaj te dwa zdjęcia i cieszymy się z tego środka, bo osobiście uważam, że owszem, mniejszy rozmiar, mniejsza ilość kilogramów, lepsze wyniki i tak dalej, lepsze samopoczucie, samoocena, to wszystko jest fantastyczną nagrodą. Naprawdę fantastyczną i byłabym hipokrytką, gdybym dzisiaj powiedziała, że moje minus 40 mnie nie cieszy na przykład wizualnie, czy jeżeli chodzi o garderobę. Jest to super nagroda, ale uważam, że tu pośrodku jest jeszcze lepsza. Zmienia się Twój mental, zmienia się Twoje nastawienie do życia, zmienia się Twoja relacja z Twoim ciałem, zmienia się Twoja relacja z jedzeniem. Przestajesz obsesyjnie skupiać się na jedzeniu, przestajesz jeść z poczuciem winy, przestajesz jeść ze smutkiem, przestajesz się frustrować na siebie i na żarcie. Bo w procesie zmiany uczysz się nowego podejścia do całej tej historii, jaką jest żywienie człowieka, odchudzanie, zdrowe nawyki i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że wątpisz w siebie. Wiem, że wątpisz w swoje umiejętności związane z redukcją. Myślisz sobie, że możesz więcej, że mogłabyś się postarać bardziej, że mogłabyś jeść mniej, mogłabyś jeść mniej kalorycznie, mogłabyś zrobić dodatkowy trening i masę innych rzeczy jeszcze byś mogła. Jak najbardziej. Kiedy oszczędzasz pieniądze, to też byś mogła więcej rzeczy robić. Mogłabyś na przykład przyoszczędzać na takich rzeczach, które są jakąś podstawową potrzebą Twojej rodziny. Czyli mogłabyś robić totalnie, totalnie takie niskokosztowe zakupy i byście jedli tylko ryż i marchewkę i ziemniaki. Mogłabyś tak zrobić, ale jakim kosztem? Mogłabyś zacząć podbierać pieniądze rodzinie.
Mogłabyś, wymyśliłam to teraz, nie róbcie tego, mogłabyś przychodzić i podbierać kasę z torebek na przykład, nie wiem, mamy, babci, przyjaciółki, siostry, kuzynki. Mogłabyś to robić. Ale tego nie robisz, bo po pierwsze nie wolno, a po drugie, no nie będziesz poświęcać czy swojej moralności, czy relacji w rodzinie teraz na to, żebyś ty miała więcej kasy na koncie. Mogłabyś też wyjść z domu i okraść bank. Najprawdopodobniej pójdziesz siedzieć, ale mogłabyś. Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Nie? Żeby było bardziej, żeby było lepiej. No z jakiegoś powodu tego nie robisz. Bo wiesz, że to się nie opłaca. Nie opłaca się iść siedzieć, nie opłaca się wyjść w towarzystwie albo w rodzinie na tą laskę, która podbiera kasę komuś z torebki. Wiem, że to jest absurdalne, ale uważam, że to jest świetny przykład. I z tego samego powodu nie rób tego w odchudzaniu. Nie ciśnij bardziej. Nie rób tych wszystkich rzeczy, które byś mogła, żeby było lepiej, żeby było szybciej, bo to się tobie nie opłaca. Nie jesteś w stanie skrócić tej drogi, nie jesteś w stanie przyspieszyć pracy mentalnej. To ma się rozciągnąć, to ma się zadziać, ty masz popełniać błędy, ty masz być niezadowolona, ty masz wyciągać wnioski, bo tak wygląda do jasnej cholery proces zmiany. To wszystko, co wymieniłam, jest elementem procesu zmiany. Więc nie próbuj iść na skróty, bo zauważ, że w twoim życiu tysiące razy próbowałaś ściąć dietę, ćwiczyć do pożygu totalnego, jeść same jabłka, jeść same grejpfruty. Tysiące razy to już było grane w twoim życiu. Startowałaś i zawsze cię to wracało do punktu wyjścia. Do punktu wyjścia, do którego stawałaś z jeszcze większą ilością kilogramów. No bo efektem ubocznym takiego właśnie zrywania się z super pomysłami, detoksami, niskokalorycznymi dietami, efektem ubocznym jest lądowanie z efektem jojo, znowu na starcie. I to jest mój kolejny argument. Jeżeli to już się wydarzyło tysiące razy w twoim życiu, najprawdopodobniej od nastolatki tak się bujasz, to co to znaczy? Czy to znaczy, że z tobą coś jest nie tak? Nie, z tobą jest wszystko w porządku. Ty po prostu obrałaś sobie kijową metodę, bo restrykcyjne diety są kijową metodą. I myślę, że cały psychodietetyczny YouTube i Instagram stoi na tej informacji. Czas to usłyszeć. Czas dać sobie, otworzyć uszy i dać sobie powiedzieć, że to jest durny pomysł, naprawdę głupi, bo wylądujesz znowu w punkcie wyjścia. Na koniec chciałabym Ci powiedzieć, że ja czuję ogromną dumę, kiedy myślę sobie o Tobie, kimkolwiek jesteś, ale kiedy sobie myślę o Tobie, że oglądasz teraz ten film i procesujesz to, co ja właśnie powiedziałam.
I zdajesz sobie sprawę z tego, żeby doceniać siebie za ścieżkę, którą kroczysz. Zdajesz sobie sprawę z tego, żeby pochwalić siebie za to, że coś zmieniłaś, że korzystasz na przykład z mniej kalorycznych produktów, albo, tak jak wcześniej wspomniałam, nie jesz czekolady na tabliczki, tylko sobie na przykład opanowałaś to w ten sposób, że zamiast rzucania się na słodycze, zjadasz jednego kontrolowanego, twojego ulubionego batonika. Ja czuję dumę, kiedy sobie o tym myślę, bo to oznacza, że się dzieje, że proces się dzieje. I dzisiaj chciałabym Cię zostawić z taką myślą, żebyś cieszyła się z tego, że się dzieje. Nawet jeżeli z Twojej perspektywy to wygląda na pierdołę, to uwierz mi, że to nie jest pierdołą, bo po dłuższym czasie, na dłuższą metę i tam gdzieś na końcu to wszystko będzie na siebie pracować i procentować i przyjdzie taki moment, że Ty będziesz mogła od tego tylko odcinać kupony, bo przyjdą te efekty na wadze w końcu, bo przyjdą mniejsze spodnie, przyjdzie, wiesz, taki moment, kiedy w pasku będziesz musiała sobie zrobić dodatkową dziurkę, bo nie będzie Ci starczyło dziurek w starym pasku. Przyjdzie taki moment, że z dumą spojrzysz na swoje dzieci i zobaczysz, że z ochotą zjadają warzywa z talerza. Przyjdzie taki moment, gdzie zauważysz, że pojedziesz na trening i tam nie umrzesz. Nie dostaniesz, wiesz, zawału czy migotania przedsionków. To wszystko się wydarzy. Tylko to się nie dzieje z dnia na dzień. Część z tych rzeczy się też nie wydarza z tygodnia na tydzień. Czasami potrzebujemy dłuższej ścieżki, żeby odebrać jakąś nagrodę za swój proces. Więc dzisiaj ciesz się procesem. Ja Cię chciałam mentalnie poklepać po ramieniu i powiedzieć Ci, że najprawdopodobniej Ty już robisz dużo rzeczy dobrze. I teraz tylko Twoim zadaniem jest zostać w tym dobrze. I to dobrze sobie szlifować, ugruntować i przestać patrzeć na to, że możesz coś zrobić lepiej lub bardziej. Dziękuję Ci bardzo za to, że chciało Ci się odsłuchać ten materiał do końca. Jestem bardzo ciekawa, jak się czujesz i jak na Ciebie wpłynął ten film. Czekam na Wasze komentarze. Osoby, które zostały do końca, proszę też o umieszczenie w komentarzu hashtagu ODK, czyli oglądam do końca. Jeżeli ten materiał był pomocny, to zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał, żeby materiały Was nie omijały. A tymczasem ja się żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!